Witam serdecznie. Dzisiaj będzie troszkę inaczej. Nie dość, że warunki atmosferyczne i fotograficzne bardzo umiarkowane. Po drugie, nie wiem, co będę fotografował. Poszedłem do lokalnego parku. Po trzecie, mam dwa aparaty. Dwa różne systemy. Będę sprawdzał, który, który jak się sprawdza, ale o tym więcej. Teraz muszę się rozejrzeć, zobaczyć, co tu jest, co mógłbym sfotografować. Generalnie myślę las, drzewa, kolory, kształty, cienie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Udało mi się znaleźć ciekawe drzewo, ładne, pozawijane, powykręcane, porośnięte mchem. I nawet światło fajnie świeci przez, przez mgłę, ciężko powiedzieć, przez chmury i ładne, rozmyte. Tylko teraz pokażę wam. Wszędzie dookoła mnie jest lekka mgiełka. Jeśli spojrzymy w dalszy plan, jest wszystko ładnie odseparowane. Pierwszy plan jest ostry, nasycony. Im dalej idziemy, tym to, tym to bardziej znika, jest, jest głębia. Jednak w przypadku tego drzewa tej głębi nie ma, bo wszystko, bo całe tło jest zbyt, zbyt blisko drzewa. I, i wydaje mi się, że to nie działa. To, o czym wspomniałem bardzo przelotnie na początku, to że dzisiaj, yy, dzisiaj mam dwa systemy fotograficzne. Jeden mój zaufany Sony, yy, drugi Lumix S pięć, czyli pełnoklatkowy. Główny cel dzisiejszej, dzisiejszej wyprawy jest taki, żeby porównać te dwa systemy. Od zawsze robiłem zdjęcia na mniejszym sensorze, crop sensor, i, i nigdy mi to nie przeszkadzało. Zawsze mi się zdawało, że, że różnica między tym a pełnoklatką będzie, będzie minimalna. Miałem na tyle, tyle szczęścia, że udało mi się otrzymać do, nazwijmy to pożyczkę od, od Panasonica tego oto Lumixa S, S pięć i, i muszę przyznać, że, że naprawdę pod względem funkcjonalności jest, jest niesamowity. Wszystkie, wszystkie funkcje, a przynajmniej sporo funkcji dostępnych prosto, prosto z zewnątrz w postaci guzików. Jest też dużo większy, spójrzmy na to. Porównanie mojego Sony i Lumixa. Jest nie tylko większy, jest dużo cięższy. Sony z obiektywem waży około siedemset gram, to waży półtora kilo, więc jest dwa razy cięższy. Tak więc większość zdjęć, które dzisiaj będę robił, będą zarówno w tych, w takich ogniskowych, jaki dostałem obiektyw pełnoklatkowy dwadzieścia cztery do sto pięć, czyli, czyli na kropie mniej więcej osiemnaście do siedemdziesiąt. To zdjęcie drzewa spróbowałem na mniej więcej siedemdziesiątce. Teraz zdejmę. Jedna różnica jest, tutaj mam filtr polaryzacyjny, w drugim nie mam. Zdejmiemy tego i założymy Lumixa. Proszę wybaczyć nieznajomość z, <laughs> z aparatem. Muszę się upewnić, że wszystko mamy. To, co jest fajne, obiektyw w każdą stronę się, się obkręca. Ustawimy timer. Ile jest? Dwie sekundy. Nie będę ukrywał, że mam problem z, ze znalezieniem kompozycji. Mgła już, mgła już odeszła zupełnie. Szukam koloru czegoś, co, co, co krzyczy do mnie. Tu jestem idealnie. Tutaj znalazłem, znalazłem takie małe drzewko. Gdybym był kilka, kilka tygodni wcześniej, dni wcześniej, pewnie byłoby całe pomarańczowe. Fajnie by to wyglądało. Teraz, teraz no cóż, nie mogę, nie mogę być wybredny. Odrobina koloru nie zaszkodzi. Zrobiłem jednym, jedno zdjęcie Sony z większej odległości, spróbować odseparować to od tła. Zobaczymy, co wyjdzie. Teraz znowu zrobię jedno porównanie. Wyciągnę Lumixa, pstryknę, pstryknę Lumixem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w obróbce. Prawdopodobnie dopiero, dopiero będzie można powiedzieć jakąkolwiek różnicę.
W moim Sony przy tym aparacie, który mam, największa, najbardziej można przysłonę otworzyć do pięć sześć, co nie jest, nie jest dużo. I, i wtedy mam problem z, z separacją pierwszego i drugiego tła, pierwszego planu i, i tła. W pełnej klatce powinno być to dużo, dużo łatwiejsze. Nie dość, że obiektyw mam jaśniejszy, to jeszcze sensor jest większy, a to pozwala na, na lepszą separację. Powiem tak, na, na, na ekranie wygląda <laughs> zdecydowanie lepiej przy pełnej klatce, ale to może być po prostu lepszy, lepszy ekran. Trzecia próba do nagrania. Pierwszy raz nie włączyłem głosu, drugi raz nie włączyłem kamery. Teraz mam głos, mam kamerę, mam drzewko. Drugie drzewko podobne do tego pierwszego, troszkę więcej liści, więcej, więcej koloru, więc liczę, że, że ładniej to będzie wyglądało. Troszkę dookoła się dużo dzieje, drzewa z lewej, z prawej, krzaczki zaraz z tyłu. Ale spróbuję to jakoś odizolować. Sony, Sony zdjęcie już zrobiłem. Teraz, teraz Lumixa robimy. Pokażę, jak zdjęcie na ekranie wygląda. Ściemnię troszkę. O, mniej więcej tak. Te niebieskie kropki to jest ostrość. Jak widać, ściemniłem teraz, więc histogram tu na dole przyciąłem cienie. Ale zdjęcie robiłem o, w taki sposób, żeby nie przyciąć, ups, żeby nie przyciąć ani cieni na dole, ani świateł, świateł u góry. A to jest nasze, nasze drzewko i idziemy poszukać czegoś dalej.
Kolejna próba zdjęcia odizolowanego. Jeden, jeden obiekt, który fotografuję. O, obiekt, drzewo, jak, jak już dzisiaj standardowo spróbuję znaleźć tamto drzewko odizolowane z lewej, z prawej strony. Głębia ostrości jak najpłytsza. Podoba mi się, nie wiem czy to widać, ale podoba mi się, jak światło na ten mech pada. Myślę, że jak to będzie mocno przyciemnione, a, a to światło zostanie, zostanie jasne, zielone, będzie bardzo fajnie wyglądało. Z tego samego miejsca, robiąc to zdjęcie, rzuciło mi się w oko też ten fragment, więc tego pokażemy na oso- pokażę na osobnym zdjęciu. To małe pomarańczowe drzewko zaraz przy, przy dużym drzewie. To jest mniej więcej kadr trochę ciaśniejszy niż, niż to, bo już, już zmaksowałem obiektyw, nie da się, nie da się bliżej. Myślę, że jak ściemnie, zaraz spróbuję to zobaczyć, jak ściemnie, to to będzie całkiem ciekawie wyglądało. Okej. Już wystarczy na dzisiaj. Czas się, czas się, się zbierać. Szybka kawka i do domu.
Muszę przyznać, że sam, samo wyjście, sama wycieczka była, była frustrująca. Dzień zaczął się od tego, że sprawdziłem prognozę pogody. Pokazywało mgłę do godziny dziewiątej. Pomyślałem, że do czasu jak odstawię dzieci, to akurat zanim zacznę, mgła już zniknie, więc żeby się nie stresować, postanowiłem sobie, nie spieszę się, mgły nie będzie, nastawiam się na inne warunki. Oczywiście, jak przyjechałem tutaj, godzina dziewiąta trzydzieści, mgła nadal gęsta, więc szybko zacząłem biegać po lesie, spieszyć się, miotać i, i, i nie był to dobry pomysł chyba. Jak tylko zacząłem robić zdjęcia, mgła zaczęła uciekać, więc jeszcze większa panika. Tego początku filmu praktycznie nie ma. Później jak już mgła sobie poszła, się wszystko uspokoiło, ale, ale nie mogłem znaleźć kompozycji. Ja przynajmniej tak myślałem, zobaczymy jak zdjęcia wyjdą. Sądzę, że zrobiłem trzy, cztery takie, z których będę zadowolony. To jeden aspekt wycieczki. A drugi jest taki, że porównywałem dwa aparaty, więc mając aparat, którym kręcę film, mój aparat plus jeszcze ten do porównania, było trochę za dużo zmian, trochę za dużo rzeczy się działo. Sądzę, że ucierpiała jakość <laughs> wszystkiego po kolei. Co sądzę o, o Lumixie? To, to, co podoba mi się w Lumixie, to to, że o, bardzo dużo rzeczy mi się podoba. Ekran w każdą stronę. Mając w pionie, można sobie go elegancko obrócić. Ekran jest jasny, czytelny, dotykowy, więc pod tym względem bomba. Bardzo dużo różnych funkcji dostępnych. I S O, white balance, poprawa ekspozycji, programów, więcej niż komukolwiek potrzeba. Bardzo fajny sprzęt. Sprawa wygląda tak, że ja zawsze byłem adwokatem sprzętu takiego, jaki jest komuś potrzebny. Nie najwyższa półka, nie najtańszy, tylko zależnie od jakiej fotografii, kto co robi, odpowiedni do tego. Tak też skończyłem właśnie z, Tak też skończyłem właśnie z Sony A sześć tysięcy. Prawdopodobnie jeden z, naj, z najniższych modeli Sony, ale, ale w pełni zdolny do robienia wspaniałych zdjęć. Troszkę mało funkcji dostępnych z zewnątrz, ale jak ktoś się nauczy operować menu, to jest dosłownie chwilę, bardzo dużo skrótów. Według mnie bardzo niewiele wad. I można by pomyśleć, że na tym koniec. Jednak pamiętajmy, to jest sensor troszkę mniejszy niż, niż pełna klatka. Są pewne charakterystyki, które się z tym wiążą, ale to już, to już rozmowa na, na inny raz. Chodzi o to, że po każdym, przy każdym potknięciu, po każdym nieudanym do końca zdjęciu przychodzi ta myśl, a co gdybym miał pełną klatkę? Czy to by naprawiło, czy zdjęcie byłoby lepsze, czy jeśli wracam niezadowolony z, z, z sesji, czy poszłoby lepiej, gdybym miał pełną klatkę? Dzisiaj miałem, miałem szansę przetestować i sprawdzimy. Nie było optymalnego światła, w tym miałem filtr polaryzacyjny, w tamtym nie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy mnie to przekona do kupna pełnej klatki? Zobaczymy. Warto wspomnieć, że cena jest trzy, prawdopodobnie trzy cztery razy droższa, droższy jest pełnoklatkowy. Obiektywy są dużo droższe, jest cięższy, więc są też wady pełnej klatki. Czy zdjęcia będą trzy do pięciu razy lepsze? Nie sądzę. Ale podchodzę do tego z otwarty. Porównam zdjęcia na komputerze, zrobię wydruki i zobaczymy, czy widać różnicę. I czy ta różnica uzasadni wydanie trochę więcej pieniędzy. Zobaczymy. A póki co, do zobaczenia. Ja uciekam do domu. Zdjęcia już chyba wszystkie widzieliście. Jak nie, to jeszcze coś wrzucę na koniec. Trzymajcie się.